Zaczynamy. Oni znowu tam są. A jeden, co tam leci? Dzisiaj no dzień. No trzeci. Połóżmy sobie tu. Jeden leży tu, drugi tam i trzeci tu drzewo. Chodźcie!
Adam, już?
Dawno już.
Mam pierwszą rzecz.
No.
A co ty jeszcze tam schowałeś? To?
Ej, Adam, jaki byłeś rzecz, bo zapomniałem.
Mniejszy patyk i duży kamyk.
O, no.
A no. Lato bez wojanków to nie lato.
Ten patyk?
Mogę się na kamyk popatrzeć.
Dobra.
Nadal się patrzę.
Weź popatrz się.
Patrzę.
Mam?
To nie on.
Mam.
Ale jeszcze patyk. Pokaż ten kamień. Tak.
No, pan nie co nagrywa, weź trzymaj te rzeczy.
Nie.
Dziękuję bardzo.
Puszczam je. Niech se tu leżą.
Ej, weź popatrz na ten patyk.
Nie, bo już za dużo jest. Szymon jest bardzo daleko.
A kto widzę jak Szymon?
Ty.
Jakie dużo patyków.
Mówiłam, że żeby nie brać
Ale...
Jest mam!
Pokaż.
Zadrano. O, tylko schowany.
Tak tam.
Jest!
Byłam.
Sigma wygrał.